Cześć, mam na imię Marcin, jestem właścicielem firmy MarsoConsulting, a także strony, na której obecnie się znajdujesz. Od siedmiu lat udzielam porad i konsultacji mężczyznom w kontaktach z kobietami. W tym krótkim materiale chciałbym powiedzieć Ci, na co konkretnie powinieneś zwrócić uwagę, korzystając z mojej strony. W prawym górnym rogu znajdziesz formularz do zapisu na mój bezpłatny newsletter. Będziesz otrzymywał na swojego maila bezpłatne porady, materiały, filmy, a także informacje o promocjach i zmianach na stronie. Na środku strony znajdziesz polecane przeze mnie artykuły, między innymi jak poderwać mężatkę, jak pocałować dziewczynę, jak zadowolić dziewczynę, o czym z dziewczyną rozmawiać, a także jak poderwać swoją przyjaciółkę, jak poderwać koleżankę w szkole, w pracy, gdziekolwiek się znajdujesz. Oprócz artykułów znajdziesz na stronie także filmy wideo oraz zaawansowane materiały w postaci poradników, takich jak Emocjonalny Władca, Pierwsza randka, jak odzyskać dziewczynę. Jeżeli będziesz chciał uzupełnić swoją wiedzę, zapraszam do lektury. Jeżeli będziesz chciał skorzystać z konsultacji i rozwiązać natychmiastowo swój problem, wejdź w menu Kontakt i wypełnij znajdujący się tam formularz. Na sam koniec chciałbym zaprosić Cię do polubienia mojej strony na Facebooku MarsoConsulting, gdzie znajdziesz także informacje, ciekawostki i materiały na temat motywacji, rozwoju osobistego, relacji damsko-męskich. Pozdrawiam, Marso.